34, słuchajcie. No a już od jakiejś godziny, myślę, od samego świtu. Sąsiad taki fajny, skromny, można powiedzieć samotny rolnik na Ursusie już pracuje dziennie. Lubię takich ludzi, naprawdę. To jest, o, już wraca, już tam sobie, nie wychodź, nie wychodź, Gabi, teraz. O, zobaczcie, już nawet porobił w polu i jedzie na śniadanie do domu, które sam sobie zrobi, bo no takie jest życie po prostu, ale kocha to i jest tutaj. O! Dobranoc chciałem powiedzieć, a powinienem powiedzieć dzień dobry, no, dzień dobry i dobranoc. Zarazem. Dobrego dnia.